Hallöchen! Hier spricht Zuza. Heute lernen wir W-Fragen, wie zum Beispiel, was kostet ein Brötchen? Chcecie się dowiedzieć, co znaczy to pytanie? Zostańcie ze mną, zaraz sobie to wyjaśnimy. Dzisiaj nauczymy się tworzyć jeden z dwóch rodzajów pytań, a będą to pytania rozpoczynające się od litery W. Dlatego też do tego fenomenu gramatycznego używamy sformułowania W-Fragen. Wszystkie te pytania tworzy się używając słówek zaczynających się od W. Stworzyłam dla Was samouczek, który pomoże Wam zaoszczędzić na korepetycjach i pomoże w utrwaleniu materiałów. Oczywiście same kursy są bardzo ważne. Jeśli chcecie więcej takich filmików, które udowodnią Wam, że niemiecki jest łatwy i przyjemny, klikajcie łapki w górę i subskrybujcie ten kanał. Aha! I pamiętajcie, że aby opanować materiał, najlepiej jest słuchać filmików kilkukrotnie. Fangen wir an. Będzie kolorowo. Powodem jest tak zwana gramatyka kolorów. Różne barwy pomagają nam w zapamiętaniu pewnych kwestii. I tak też słowo der Schlüssel zapisane jest kolorem niebieskim, przepraszam, ponieważ der Schlüssel, klucz, jest rodzaju męskiego. To oznacza, że Schlüssel ma rodzajnik der. Uczenie się rzeczowników razem z rodzajem der, die, das ma kluczowe znaczenie w nauce języka niemieckiego, jak też w nauce innych języków obcych. Dlaczego tak jest? No, rodzaje rzeczowników nie pokrywają się z rodzajem naturalnym, czyli z płcią. O ile u ludzi można by było tutaj łatwo rozróżnić, no to przy rzeczach nie możemy mówić, że coś jest rodzaju męskiego bądź żeńskiego. Dlatego uczymy się zawsze rzeczownika z rodzajnikiem i z liczbą mnogą. Ucząc się tak, unikniecie bardzo wielu problemów w późniejszej nauce i nieporozumień, a sama nauka stanie się dużo bardziej efektywna. Pytanie po niemiecku zaczynamy od słowa pytającego, tu wo, czyli gdzie. Jako drugi idzie czasownik. Przypomnijmy sobie, że czasownik odpowiada na pytanie, co robi, co się z nim dzieje. Po czasowniku następuje podmiot, Subjekt. Podmiot to po prostu jakaś osoba, jakaś rzecz, która coś robi, jest wykonawcą jakiejś czynności na przykład, albo się z nią coś dzieje. Więc mamy wzór Fragewort plus Verb plus Subjekt.
Omawiając temat czasownika, musimy koniecznie wspomnieć, że w języku niemieckim czasowniki się odmieniają. Tak więc, pytając o jeden klucz, zapytamy, wo ist der Schlüssel? Natomiast pytając o więcej kluczy, zapytamy, wo sind die Schlüssel? Dlaczego? No, ist, jest, sind, są. Wann kommst du? Morgen. Ich komme morgen. Zaczynamy od słówka pytającego wann, kiedy, zaraz za nim czasownik kommst, a dopiero potem podmiot, czyli du. Do du musimy dodatkowo dodać końcówkę st. Du kommst. Do ich dodajemy e, dlatego mamy ich komme w odpowiedzi. Ich komme morgen. Ale bywają od tej reguły wyjątki. Jeżeli znacie takie wyjątkowe czasowniki, gdzie odmieniając do ich nie dodajemy literki e, piszcie proszę w komentarzach, zobaczymy, ile znacie. Teraz ciekawostka o języku niemieckim. Nie wiem, czy ktoś z Was zauważył, ale nasze pytanie wann kommst du przetłumaczyliśmy jako kiedy przyjdziesz. Przy czym nie użyliśmy żadnego czasu przyszłego. W języku, mówiąc o przyszłości, używamy czasu teraźniejszego, co potwierdza, że niemiecki jest łatwy i przyjemny. Nie musimy się uczyć czasu przyszłego, żeby mówić o przyszłości. O przyszłości możemy mówić już od pierwszej lekcji. A teraz pytanie. Woher soll ich wissen, dass es um Zukunft geht? Woher soll ich wissen, was jemand meint? Skąd mam wiedzieć, o co chodzi mojemu rozmówcy? Sprawa jest prosta. Nasz rozmówca domyśla się tego z kontekstu, że chodzi nam o przyszłość. Ewentualnie mamy takie słówka jak w naszym zdaniu morgen, ich komme morgen. I te słówka naprowadzają nas na przyszłość. Ok. So, wenn der Wortschatz hilft, dann müssen wir auch Wortschatz lernen. Lernen wir also jetzt den Wortschatz. Ihr könnt wiederholen. Powtarzajcie za mną słówka i uwaga, oglądajcie filmik do końca. Tam na ostatnich slajdach, tak, tak, to jest stworzone z prezentacji, na ostatnich slajdach będzie umieszczona lista słówek, którą będziemy sobie razem powtarzać. Wiederholen wir. Wann, kiedy? Ich komme, ja przychodzę. Du kommst, ty przychodzisz. Morgen, jutro.
Wann kommst du? Przypomnijmy sobie jeszcze raz nasz wzór do tworzenia pytań. Zaczynamy od najważniejszego, czyli od słowa pytającego Fragewort u nas wann. Następnie umieszczamy czasownik kommst, który jest odmieniony do tak zwanej przez nas osoby, czyli podmiotu. Podmiotem jest tutaj du, ty. Dlatego do kommst dokładamy końcówkę S T. Musimy pamiętać, Position zwei ist Verb. Verb liebt Position zwei. Czasownik kocha drugą pozycję. Dlatego dopiero podmiot jest po czasowniku ze względu na tą, powiedzmy, żelazną regułę. Można sobie wyobrazić, że podmiot i czasownik to jest taka para. One są umieszczone u nas na belce. E, trzymają się zawsze rączkami razem i raz jest jeden z tej strony, raz jest drugi z tej strony. One się wymieniają pozycją, ale zawsze dążą do tego, żeby być razem. Trudno w tę kamerę wycelować. Czasami coś je rozdzieli, ale o tym w kolejnym filmiku. Niekoniecznie najbliższym. Dla tych, którzy jeszcze potrzebują odświeżenia, odmiana czasownika. Eine kleine Nachhilfe. Ich komme, ja przychodzę, końcówka e. Du kommst, ty przychodzisz, końcówka S T. Sie kommen, pan, pani przychodzi, państwo przychodzą, końcówka E N. Powtórzmy to samo na innym czasowniku, na przykład singen. Będziemy umieć śpiewająco. Ich singe, ja śpiewam, ich, końcówka E. Du singst, ty śpiewasz, końcówka S T. Er, sie, es singt. Tego nie było? Sie singen, pan, pani, państwo śpiewają. Okay, dann gehen wir weiter. W-Fragewörter. Warum? Dlaczego? Wie? Jak, jaki? Was? Co? Wer? Kto? To są cztery nowe słówka pytające. Powtórzmy poprzednie. Wann? Kiedy? Wo? Gdzie? Aby jednak nasza nauka była owocna, przejdźmy sobie do ćwiczeń. Oto i one.
Dla osób dopiero rozpoczynających swoją przygodę z językiem niemieckim zamieściłam ściągę w prawym dolnym rogu. Po kilkukrotnym obejrzeniu filmiku powinniście już całe słownictwo zapamiętać. Zapisujcie sobie własne odpowiedzi, a potem sobie je ze mną sprawdzicie. Będzie jak na prawdziwej lekcji. Wer ist Markus? Mein Bruder. Kim jest Markus? Moim bratem. Der Bruder, die Brüder. Rzeczownik podajemy najpierw w liczbie pojedynczej, potem liczbie mnogiej. W liczbie pojedynczej musimy podać rodzajnik obowiązkowo. Dopiero później po minusie pojawia się tłumaczenie. To jest standardowy sposób zapisywania słówek z, ze słownika do zeszytu. Dlaczego y, tak musimy robić? Po pierwsze, y, nie wiemy, czy mamy użyć słówka der, die czy das. Musimy się tego nauczyć. Po drugie, w liczbie mnogiej nie ma jakiejś uniwersalnej reguły tworzenia form. Musimy zapamiętać, czasem dochodzi jakaś końcówka, czasem pojawia się nam jakiś umlaut, bądź umlaut plus końcówka. Czasem po prostu ta forma jest taka sama. W przypadku słowa brat, der Bruder, die Brüder, bracia, pojawia się nam umlaut. Nie ma końcówki, ale pojawia się umlaut. Was ist das? Ein Bleistift. Co to jest? Ołówek. Der Bleistift, die Bleistifte to ołówek, a dokładnie rozkładając to na czynniki pierwsze, ołówek, ołówki. Der Bleistift to ołówek, die Bleistifte to ołówki. Co ciekawe, w liczbie mnogiej jest dla wszystkich rodzajów tylko jeden rodzajnik, die. W odpowiedzi nie pojawia się nam der Bleistift. Zauważyliście to? Pojawia się ein Bleistift. Dlaczego? Bo ein Bleistift to jakiś nieokreślony bliżej ołówek, a der Bleistift to konkretny ołówek. Oznacza to, że rozmawiając z ludźmi, pada słowo der Bleistift, jeżeli wszystkie osoby uczestniczące w rozmowie będą wiedzieli, o który dokładnie ołówek chodzi. My nazywamy coś, że to jest jakiś tam ołówek. Jeśli chcecie osobną lekcję na temat użycia rodzajników, piszcie proszę na dole w komentarzach, co wymaga utrwalenia.
Wo bist du? In der Apotheke. Gdzie jesteś? W aptece. Die Apotheke, die Apotheken. In der Apotheke, w aptece. Mówiąc w aptece, in der Apotheke, rodzajnik die od słowa apteka, Apotheke zmienił się nam tutaj dla der. Dlaczego? Piszcie w komentarzach, jeśli już wiecie. Dla niewtajemniczonych polecam nauczyć się tego wyrażenia na pamięć, ponieważ no, nie chcemy zajmować się taką skomplikowaną gramatyką w tym momencie, a zainteresowani, którzy to umieją, chętnie podzielą się z Wami swoją wiedzą. Przejdźmy do odpowiedzi na kolejne pytanie. Die allerletzte Frage. Wie heißt du? Ich heiße Hanna. Jak się nazywasz? Nazywam się Hanna. W słowie heißen pojawia się literka S Z. Jest ona bardzo potrzebna w języku niemieckim, ponieważ pozwala ona zapisać dźwięk S. Czuję się tutaj zobowiązana do zdementowania pewnej krążącej po całej Polsce plotki, jako żeby literka została wycofana. Nic podobnego. Litera ma się dobrze, istnieje w niemieckim alfabecie, jednak nigdy nie istniała w Szwajcarii. Szwajcarzy nie używają tej litery. Zamiast S Z zapisują po prostu dwa S. Korzystając z klawiatury standardowej, którą mamy obecnie dostępną zawsze w Polsce, no wiadomo, można sobie instalować język niemiecki, prawda? Można nakleić naklejki na klawiaturę. No ale to nie zawsze jest możliwe, więc w momencie, gdy nie mamy tego niemieckiego dostępnego takiego od razu, to korzystamy ze szwajcarskiego wynalazku i zamiast S Z zapisujemy po prostu S S. I wychodzi to zupełnie to samo, to jest uznawane przez wszystkich. Ale wiadomo, no, na potrzeby chcemy zająć się językiem na poważnie, montujemy sobie tutaj elegancko, wgrywamy do komputera język niemiecki. Tylko pamiętajcie, wybierając język w komputerze, wybierajcie język niemiecki Niemcy, czyli Deutsch Deutschland. Jeżeli wybierzecie klawiaturę niemiecki, na przykład Szwajcaria, to tam nie znajdziecie na tej klawiaturze tego S Z.
A teraz kolejne zadanie. Ordnet die Antworten zu. Zanim wykonacie to zadanie, porcja słówek. Zelten, biwakować. Kochen, gotować. Trinken, pić. Heute, dziś. Das Wasser, woda. Im Wald, w lesie. Hunger haben, być głodnym. Links die Fragen, rechts die Antworten. Was passt? Po lewej pytania, po prawej odpowiedzi. Spróbujcie dopasować odpowiedzi do zadanych pytań. W tym momencie możecie zastopować wideo, rozwiązać zadanie und bereit? Gotowi? Poznajmy prawidłowe odpowiedzi. A oto prawidłowo rozwiązane zadanie. Wo zeltest du? Im Wald. Gdzie biwakujesz? W lesie. Warum kochst du? Kinder haben Hunger. Dlaczego gotujesz? Dzieci są głodne. Was trinken Sie? Ein Wasser bitte. Co pan pije? Poproszę wodę. Wie heißt du? Miro. Jak się nazywasz? Miro. Wer kommt heute? Mein Bruder. Kto dziś przyjdzie? Mój brat. Mam nadzieję, że udało się Wam poprawnie rozwiązać to zadanie. Jeśli nie, powtórzcie słownictwo i wykonajcie kolejne ćwiczenia. A potem koniecznie obejrzyjcie filmik jeszcze raz i już będzie dużo łatwiej. Übung macht den Meister. Ćwiczenie czyni mistrza. Przed nami teraz ostatnie zadanie. Welches Fragewort passt? Jaki zaimek pytający pasuje? Zuerst der Wortschatz. Powtarzajcie za mną. Zelten, biwakować. Kochen, gotować. Trinken, pić. Wenig, mało. Wenig Geld haben, mieć mało pieniędzy. Die Suppe, die Suppen, zupa. Mamy tutaj e, informację do słówka das Geld. Chodzi mianowicie o to, że w niektórych rzeczownikach e, No, bardzo rzadko używa się tego rodzajnika generalnie. No i na przykład tak mamy tutaj przy słowie Geld. Geld pojawia się rzadko ze słówkiem das. Tak samo jak Hunger haben. Ich hab Hunger. Tutaj też nie używaliśmy rodzajnika. Dobrze. Teraz proszę popatrzeć, wracając do zadania na podpunkty jeden i dwa. Welches Fragewort passt? Jaki zaimek pytający pasuje? Decydujcie. Nummer eins. Bla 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 kochen Sie eine Suppe. Bla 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 zeltest du? Ich habe wenig Geld. I przechodzimy do odpowiedzi. Die richtigen Antworten sind: Was kochen Sie? Eine Suppe. Warum zeltest du? Ich habe wenig Geld. Weitere Punkte auf der nächsten Folie. Bitte schön. Frage drei. Bla bla bla. Hast du Hunger? Am Abend. Frage vier. Bla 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 ist Ihr Name? Kurz. Mein Name ist Peter Kurz. A teraz powtórzmy sobie słówka z tej folii. Am Abend, wieczorem. Ihr Name, pańskie nazwisko. Mein Name, moje nazwisko. Kurz, krótki. Hier sind die Lösungen. Drei. Wann hast du Hunger? Am Abend. Wie ist Ihr Name? Kurz. Mein Name ist Peter Kurz. Und noch zwei Fragen. Bitte schön. Frage Nummer fünf. Bla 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 kostet ein Brötchen zwei Euro. Bla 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 lernst du Deutsch? Meine Oma wohnt in Deutschland. Wiederholen wir unseren Wortschatz. Kosten, kosztować. Das Brötchen, die Brötchen, Bułka. Weiter, meine Oma, moja babcia. Deutsch, niemiecki. Deutschland, Niemcy. Und jetzt kommen wir zur Lösung. Was kostet ein Brötchen? Zwei Euro. Po polsku zapytalibyśmy, yy, ile kosztuje bułka?
Ale tutaj jest inaczej. Pytamy was. Otóż dlaczego was? W odpowiedzi pojawia się rzeczownik euro, czyli euro. Więc tak naprawdę to pytanie numer pięć to jest pytanie o rzeczownik, a o rzeczy, bo euro to rzecz, nie osoba, o rzeczy pytamy was co. Więc wychodzi coś w tym stylu, co kosztuje bułka? Bułka kosztuje dwa euro. Czyli to wszystko jest zależne od tego, jaka pada odpowiedź. Takie kwestie musimy zapamiętać, bo one są dla Polaka trudne, ale my chcemy tworzyć pytania jak Niemiec, więc musimy się tego nauczyć. Nummer sechs. Warum lernst du Deutsch? Meine Oma wohnt in Deutschland. A teraz słownictwo. Kosten, kosztować. Das Brötchen, die Brötchen, bułka. Bułka jest rodzaju nijakiego, czyli występuje z rodzajnikiem das. W słowie das Brötchen o rodzajniku decyduje końcówka chen. Wszystkie słowa kończące się tą końcówką chen, C H E N, są rodzaju nijakiego, czyli rodzajnik das, kolor zielony. Ucz się rodzajników, a będziesz mówił jak prawdziwy Niemiec i będzie łatwiej ci przychodziło rozmawianie uwzględniające zasady gramatyczne. Meine Oma, moja babcia, Deutsch, język niemiecki, Deutschland, Niemcy. Gehen wir weiter. Nun bitteschön, haben wir eine kurze Wiederholung von unserem Wortschatz. Machen wir es. Wo, gdzie? Ist, jest. Hier, tutaj. Der Schlüssel, die Schlüssel, klucz. Wann, kiedy. Ich komme, ja przychodzę. Ich, końcówka e. Du kommst, ty przychodzisz. Du, końcówka S T. Morgen, jutro. Singen, śpiewać. Der Bruder, die Brüder, brat. Der Bleistift, die Bleistifte, ołówek. Die Apotheke, die Apotheken, apteka. In der Apotheke, aptece. Warum, dlaczego? Wie, jak, jaki. Was, co. Wer, to. Wann, kiedy. Wo, gdzie. Zelten, biwakować. Kochen, gotować.
Trinken, pić. Das Wasser, woda. Im Wald, w lesie. Hunger haben, być głodnym. I kolejna porcja. Wenig, mało. Wenig Geld haben, mieć mało pieniędzy. Die Suppe, die Suppen, zupa. Am Abend, wieczorem. Ihr Name, pańskie nazwisko. Mein Name, moje nazwisko. Kurz, krótki. Kosten, kosztować. Das Brötchen, die Brötchen, bułka. Das, dlatego że bułka kończy się na sien. Sien zawsze daje das. Meine Oma, moja babcia. Deutsch, język niemiecki. Deutschland, Niemcy. Niemcy jako nazwa kraju, nie jako jego mieszkańcy. A teraz zeskanuj kod i ćwicz słownictwo z Quizletem. Przygotowałam dla Was słownictwo na Quizlecie. Jest to genialne narzędzie, dzięki któremu uczymy się słownictwa naprawdę łatwo, przyjemnie, w ciekawy sposób. Jest opcja darmowa, jest opcja płatna. Oczywiście zachęcam, żeby zwrócić uwagę, w co klikamy i dobrze czytać opisy. Wszystko jest w języku polskim. Jeżeli jeszcze Quizleta nie znacie, gorąco zachęcam i to nie jest żadna reklama. A jeżeli korzystacie z komputera, no to wiadomo, można zeskanować kod. W momencie, gdy ktoś korzysta z komórki, to pod filmikiem znajdziecie również link do Quizleta, w którym będziecie mogli uczyć się właśnie tych słówek. Besten Dank für eure Teilnahme. Hoffentlich konnte ich euch helfen. To już tyle na dziś. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach, które niezmiernie motywują do tworzenia kolejnych treści. Piszcie, jakie tematy powinniśmy tutaj poruszyć, abyśmy uczyli się tego, czego Wam najbardziej potrzeba. W następnym wideo, będzie to wideo z numerem dwa, nauczymy się słówek, które często się mylą. Więc jeżeli Schüssel, Schlüssel, liegen, legen brzmi dla Was tak samo, to śledźcie, czekajcie na kolejny filmik, który będzie już za tydzień. Zadanie dla Was to podajcie w komentarzach przykłady czasowników, gdzie odmieniając czasownik do ich, ja, nie dodajemy końcówki e. Das wäre schon alles für heute. Besten Dank an euch alle und winke, winke!